Dzień dobry.
Dobry.
Wieczór.
Witam serdecznie graczy Diablo na nowym kanale.
A ty masz jakieś... <laughs> Masz jakieś auto odbieranie?
Co tam słychać? Ja? A dlaczego?
Na Skype'ie?
Czemu? Że szybko?
No właśnie.
Wiesz co, dostałem tak zwany oko Windowsa i nie mogłem inaczej postąpić.
<laughs>
Więc słuchajcie, powiedzcie mi tak, Kuba, ty masz postać sezonową, o kurwa, uwaga, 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 uwaga. Ty masz postać sezonową, Kuba?
Nie.
Aha. To dobrze. Brylant, a jakie plusy jeszcze idą, kurwa, jakie plusy jeszcze idą za tym, że będziesz miał... Chyba nie opłaca mi się robić postaci sezonowej tak naprawdę, co? No bo ile tam, no...
Teraz?
Aha. A ty masz tam maksa zrobionego na tym, które szczeliny robisz na przykład? Na tym sezonowym Brylant?
Takie i takie.
Czyli masz kozaka po prostu, tak?
No takiego w miarę dobrego krzyżowca.
A co masz, a co masz za sezonową postać? Kim grasz?
Krzyżowca.
Krzyżowca. Aha.
Tylko że troszeczkę lepsze bronie i od razu set mi taki porządny padł, więc...
Czyli lepszy gear?
Mhm. No broń od razu mi padła naprawdę przyjemna.
No bo kurde, powiem wam tak, że no... Ale dobrze, żeś go tu przyprowadził. No zastanawiam się, kurde, czy robić to no.
Bo teraz nie warto. No jak masz do 4 lutego, no to masz tydzień czasu, to po cholerę.
No tydzień czasu, no ale to przez tydzień czasu, wiesz, no kurwa, wbić level, no to jest chwila, moment, nie?
No ale co ci z tego będzie, jak musisz dostać coś z tamtego sezonu? Bo i tak to będzie potem do dostania, nie? W normalnej wersji.
Mhm.
To o tyle, że będziesz miał to szybciej.
Aha.
I o tyle, że masz te tam, te, nie?
No wiesz co, bo te paragony troszeczkę mnie kuszą, muszę wam powiedzieć, nie?
Jak to się nazywa?
Tak, że się skumulują, że i tak grasz i tak, a...
No bo jak teraz ja bym dostał na przykład jeszcze 50, wiesz, łatwiej mi nabić od 1 do 50 niż od 150 do 200, nie? Paragon.
Tak, tylko że to nie dostaniesz liczby paragonów, tylko liczby doświadczenie się kumuluje.
Tylko dostaniesz doświadczenie. Przeliczy ci się, więc to i tak będzie dupa, wiesz, o co chodzi. To lepiej jak grasz na tym, bo tu dostajesz więcej doświadczenia.
Że jeżeli miałeś... To nie jest 50 paragonów, tylko tyle doświadczenia, ile było potrzebne, nie?
A, to bardzo słusznie, że mówicie na ten temat.
No.
Czyli jednym słowem, po prostu nie opłaca mi się, nie opłaca mi się, nie opłaca mi
Poza tym ważna rzecz, Filip, jedynie najbardziej się opłaca do tego, że masz dodatkowe jakieś te, jak to się nazywa, achievementy i to jest najbardziej wkręcające w sumie w tym wszystkim, bo tak naprawdę całe zbroje i wszystko możesz też dostać normalnie.
To wiesz, to
Potem.
achievementy to mam trochę na razie w pompie, bo na razie jestem na etapie zbierania giru, nie?
No to... Tak, ale tu masz bez giru achievementy, za to, że na przykład coś tam szybciej przejdziesz albo tak dalej.
Więc...
Potem są te rankingi, wiesz, czasówki, nie?
Czasówki typowe, no.
Kto tam do... Uuu, zielony pierścień.
O, tarcza.
No ty.
Ale powiem wam, że zielony pierścień, kurwa, oby to był ten. Rekora coś dla mnie, o, ale bym się cieszył. Chociaż nie wiem, czy Rekor ma pierścienie. No więc widziałem, słuchajcie, filmik, jak gościu gra tym wojownikiem w tym secie właśnie Rekora z tą szarżą Brylant, nie?
Mhm.
No to w to nie uwierzysz po prostu, co ten typ robi.
Hmm.
On wali, no postać wiadomo, kozacka. On walił po 200 milionów, nie? Kryty.
Mhm. No ja dzisiaj też czytałem, że Wiera po 450 milionów krytyki robi.
No.
<laughs> Nieprawda.
Demon Hunterami, co nie? No, chyba nie wierzyłem w to w ogóle. Chyba trzeba naprawdę mieć 1000 godzin przegrane w tej grze.
Pierścień mi wypadł, ale dobrze, chuj, ale fajny drop dzisiaj. Już trzeci czeka legenda z
No.
Dwa, a mi dzisiaj nic nie leci, nie?
wami, nie?
Fajne jest to, że jakbyś grał od samego początku, w sensie wiesz, jak grasz sobie od początku samego sezon i tak dalej i rzeczywiście dużo spędzasz czasu, no to sobie odpalasz sezon na początku i masz, wiesz, masz gear, którego nikt jeszcze nie ma, a ty już go masz, już nim namiatasz, nie?
No. No. No, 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 no.
I to jest fajne w sezonówce, nie?
No rozumiem. A ty, Kuba, będziesz grał sezon nowy?
Nie, co ty.
Zostajesz na tym.
Tak, no bo ja nie poświęcam tyle czasu na to, nie?
Rozumiem, rozumiem, rozumiem. A ty, Brylant, będziesz grał nowy sezon?
Raz.
Mhm.
Słuchajcie, przyszedł nasz kurwa kumpel.
Mhm.
No to dobrze, no to po prostu wiesz, będziemy se grali, a jak Kuba po prostu będzie, to sobie normalnie lecimy, nie? Starymi postaciami i tyle.
Mhm.
Tylko kurde, wiecie co, no nie ukrywam, że ten barbarzyńca to mi się w chuj podoba i nie wiem, czy nie będę robił znowu barbarzyńca.
No a czemu nie? No co za problem?
No pewnie.
Co za problem, nie?
No. Na pewno nie rób sobie, powiem tobie tak, na pewno nie rób sobie czarodzieja, nie?
Żaden.
Nie?
<laughs> No to jest ostatnia postać. Mnicha w międzyczasie, szamana może.
Mhm. Szaman jest mega.
Ale na pewno nie rób czarodzieja.
Szaman jest mega, mega, naprawdę.
Ale kurde, powiem wam tak, grałem z tym mnichem, bo mnie wczoraj kumpel namówił, okazało się, że oni lecą...
Bo czarodziejem będziesz się męczył.
No oni mnie wczoraj na sezonówce, na Tormencie szóstce boostowali, nie?
No, to tak się robi, dokładnie.
No i powiem wam, że no spoko, nie?
<laughs>
No spoko mają ten gear, tylko tak, i grałem z mnichem. Nie podoba mi się ta postać.
No.
Mhm.
Nie podoba mi się ta postać ze względu na animację, uważam, że po prostu kurwa nie pasuje do klimatu mi. Jakieś kurwa dzwony stawia, wiesz. No nie wiem, no nie dla mnie, nie dla mnie, nie podoba mi się to po prostu, nie?
Mi się dzwon też nie podoba.
Wizualnie, dlatego...
Ale mnie kurwa teleportował, no nie wierzę tej.
Za kratki.
Najgorzej.
No raczej za kratki mnie wpakował.
Byłaś z więźnia, Brylant.
No właśnie idę z całą gromadą chętnie
Kuba, też masz te błyskawice, nie? Widzę.
Tak, no.
rozróbę.
Ale robimy jubel tutaj tym.
No tak błyskawice są fajne, no trzeba je maksować jak najszybciej.
Mega dobra.
A potem jak już do 25 rangi wbijesz, to zwiększają ci prędkość o 30%.
Tak?
No.
Spoko.
Za każdy punkt przyspieszenia. Znaczy ten, za każdego trafionego wroga.
Dawaj, coś dobrego. Dobra.
Buława.
Hej! Nic, kurwa, klucz prób na szczęście jest.
Ja mam buławę.
No, też tylko tyle.
Dobra, słuchajcie, miasto, przypierdolę się temu szkieletowi.
To jest duże więzienie w zasadzie moglibyśmy.
Widzicie, warto nagrywać. Warto nagrywać, warto nagrywać, bo teraz mam podstawy, wiesz, prawne, żeby Blizzarda oskarżyć, że na przykład by mi nic nie dropowało.
Coś zrobić?
Że gram już 3 godziny i nic nie leci.
No, w sumie jest to jakiś fakt, nie?
<laughs> Zwrot pieniędzy.
No.
A ty, powiedz mi, naszą rozmowę Skype'a też nagrywasz?
Wszystko.
O.
<laughs>
Czyli nie.
Wszystko, ta rozmowa z Skype'a jest najważniejsza, powiem tobie, obraz by był tak, nie wiem.
No ja właśnie to mnie martwi, że potem jakieś treści chciałbym mieć do opublikowania na przykład.
<laughs> Nie, no właśnie powiem tobie, Filip, z tym się właśnie zmagałem teraz, bo teraz tak, co z tego, że ja coś nagram, jak mam ciągu na przykład 30 minut, tak? Albo teraz robiłem po 15 minut, tak się nagrywa, jak nie mogę tego obrobić.
No.
I co, mam wrzucać wszystko na YouTube'a, wiesz, to jest bez sensu, nie?
A czemu nie możesz tego obrobić?
No już ci tłumaczę, dochodziłem właśnie do tego, że jak się nagrywało, to ja obrabiam sobie tym, no, Sony Vegasem.
Tak.
No i teraz jak nagrywałem ten plik, to on się kłócił z późniejszym kodowaniem Sony Vegasa.
Aha.
To, co on nagrywał w tym momencie z gry, się kłóciło potem z...
No, ale to musiał być jakiś... Czekaj, bo tam...
No bo teraz zobacz, każdym programem, którym obrabiasz wideo, tak?
Please help.
Nie?
Żeby zapisać, to nie jest jak utwór, że wytniesz i on ci zapisze ten. On dalej go musi zrenderować z powrotem.
Ale mnie wyjebało.
I to jest... I za każdym razem on nakłada jakiś...
No dobra, ale to masz wydolność kodeków, to coś musisz ustawić po prostu, żeby było
No to
Anka, nie męcz mnie tym.
kompatybilne, bo nie wierzę, że nie da się tego zakładać.
dzisiaj siedziałem 8 godzin i tak ustawiałem, że po prostu mi się udało ustawić w końcu.
Ustawiłeś.
No.
No i super. Czyli można się spodziewać dzisiaj.
No z dzisiaj już bez problemu mogę zrobić, nie? Osiągnięcie jakieś masz? Likwidacja piekła. <laughs> Dobra.
Co tu się kurwa namnożyło?
Tak, dzisiaj to działa, bo tak jak my graliśmy, to mówię, no nie miałbym tak tego obrobić, a jak to obrabiałem, to się rozjeżdżały piksele, jakieś takie dzikie akcje się robiły, wiesz? Jakość zarąbista, a jak tylko chciałem to obrobić i wiesz, powycinać albo coś tego.
No. W ogóle tak.
Poza tym, aha, no właśnie, i druga sprawa jest taka, że głos osobno, więc na przykład bym miał tylko twój głos, bez mojego.
Co? No.
Jakbym to wrzucił na...
Aha, a to do dupy.
Bo ja osobno siebie nagrywam.
Co tu się tak jakoś uspokoili wszyscy tutaj?
To nie będzie.
<laughs> Dwa levele w ciągu jednej szczeliny.
No to zajebiście.
Gobliny.
Gdzie?
To ku mnie, ku mnie.
Ruszyłeś już je?
Nie, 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 nie tykałem.
Nie tykaj goblina.
Dzisiaj miałem 20 w jednym miejscu, albo i więcej mogło być, bo pół planszy zajmowały, co nie?
20 goblinów? Dało ci coś?
No w chuj, zbierałem przez 15 minut.
Tej otworzył se portal już.
On ma zawsze portal na początku, wiesz?
Aha, o, już myślałem.
No ale łomot. Oj, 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 nie, to on tutaj został.
Został, został, został.
Tam, tam, tam ucieka!
A!
No kurde.
Ej.
Co za gnojek tej.
Tu, do więzienia.
Dobra, mamy go tu.
Pierścień kolejny, zielony.
Co ty gadasz?
Zajebiście.
<laughs> Ale sypie.
Zajebiście, pierścienie dobre w chuj.
Co za kurwa suchar.
Pierścienie. Tej, podobno ten kamień Jordana jest wypas, co?
Nie, bo ja mam pełny ekwipunek.
Dobra, nie mamy czasu na to brnąć. Przykro mi bardzo.
Sorry, jestem już w mieście.
Wyrzuć.
<laughs>
<laughs> Nie.
A, dobra, poradzimy sobie bez niego, albo nie.
Albo nie.
Tej, ale trafiłem.
Zamknę wam szczelinę teraz <laughs> za karę.
<laughs> No a za nami! A nie! Tylko nie w szczelinie.
Ty chamie.
Zostaniecie w tej głębokiej szparze. Nie, na szczęście nie jest taka głęboka, byście.
No bo kurde, trochę się zaoferowałem, no bo wczoraj ten kumpel mi powiedział, że nie gra się postaci niesezonowej. Ja mówię, jak kurwa się nie gra, że wiesz, że spoko sezon sezonem, ale...
Tam, wiesz, jak zaczął od początku sezonu, to tak może mówić, nie?
Słuchaj, ja coś chciałem.
No też mi się tak wydaje, nie?
Byłeś na tej sizowni?
Bo on po prostu nie ma niesezonowej postaci.
No, co za jebany.
A przepraszam, a postać ci przechodzi?
Tak.
Tak, postać przechodzi do normalnych.
A. No, no, no.
Wszystko przechodzi.
Tej, a co, my spierdolamy stąd już, idziemy, zamykaj to.
Tak, zamykam to.
To.
Myślałem, że jest większa.
Znaczy sezon się opłaca, no wiesz, no jakbym chciał sobie zrobić nową postać, to bym sobie zrobił sezonową, bo czemu nie, nie?
No.
Na tej zasadzie, ale ja na razie, no jedynie co chcę zrobić, to pewnie bym chciał zrobić mnicha w pewnym momencie, nie? Sorry, szamana w pierwszej kolejności.
Szaman jest zajebisty.
No szamana właśnie myślałem, żeby szamanem teraz grać, nie?
Zajebisty.
Dobra, słuchajcie, co macie za sprzęt?
Bo szaman jest mega dobry.
Kozacki.
No.
<laughs> Gdzie ty jest Kane?
Kurde.
To?
Wiara, trzy legendy. <laughs>
Możemy się przenieść do tego, do Caldeum, co?
Trzy legendy, już patrzymy, co mi sypnęło.
Tam jest wygodniej.
Ty, i co? I nie wyświetliło się? Nie, jest.
No ja dostałem trzeci, ale tej, czekaj, czekaj.
Co wy tu macie? Ale żeście kurwa wyciągnęli, ja nic nie wyciągnąłem.
Ja mam legendary ten.
Ta, starożytny. Kończę.
Avalanche damage, kurde.
Syn Odyna.
200% od broni, no ładnie.
Bo walne.
Młot strażnicy, strażniczy.
Stolen Ring.
O, raczej stary na maksa. Skradziony pierścień.
No mówmy się, tarcza dla barbarzyńcy to jest jakaś pomyłka, nie?
No niepotrzebna.
Kurde, a
Dobra, a wy co macie?
Kiedyś była.
powiedzcie mi, ty, ja chyba sobie zrobię tą buławę, przerobię ją.
Ej, potrzebujesz to powściągliwość?
Zaraz
Czego?
Który to jest?
będę patrzył. O, powściągliwość mi daje dużo. <laughs> 13% obrażeń mi daje.
Mi daje 6!
Ej, a ja mam drugiego tego
<laughs> Ale nie, bo to mam ten chujowy pierścień tu urządzony. Poczekaj, ja sprawdzę z drugiej.
Ej, czekaj, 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 czekaj.
Z tym drugim już tak nie jest.
Też mam ten fokus. A i co jeszcze tam? Resilience. Jeszcze.
Ale fajnie ta powściągliwość, no.
Primary resource spent at...
Ciekawe, czemu tak dużo mi tu daje.
Ja bym witalność sobie wywalił z niej i dał se gniazdo.
A
O, raczej.
ten drugi pierścień z attack speedem, z tym hit
Jeszcze.
Krytykiem.
chance'em.
Piękny. 6%.
Używasz go, Kuba, rozumiem?
Który?
No ten pierścień setowy.
Też się na niego czaję, ale J.Cob go chwyt tego, chapie. <laughs> No
Powściągliwość, tak, no biorę.
<laughs> Chapie.
powściągliwość jest świetna. Chapie go.
Powściągliwość dla was, życzę wam powściągliwości, <laughs> jeżeli chodzi <laughs> o ten pierścień. <laughs>
Ładnie, ładnie.
No nieźle.
No.
No dobra, słuchajcie.
Zobaczysz, jaki ma ten bonus setowy. Warto skupienie znaleźć, całkiem niezłe.
Tej, no mam skupienie też.
Mhm.
Wypadło mi jedno i drugie naraz.
A rzeczywiście, racja.
<laughs> Masakra, o co tutaj chodzi tej?
Tylko to skupienie już nie jest takie dobre
Fajnie.
No właśnie skupienie mi mega spada obrażenia, nie?
jak ten, co mam akurat.
Tylko
Ej, ale shouldersy ładne mi dropnęły, co?
Ono
chyba, żebym przerolował tą witalność na szansa na trafienie krytyczne.
Tak.
Ja to tylko tak, powiem wam szczerze, że idę
Chodźcie do Caldeum, bo tu jest ciepło.
Jezus Maria, co za wiara, kurwa, już.
Ale to jest dodatkowego, słuchajcie, to jest 15% zwiększa szansa na znalezienie magicznych przedmiotów. Jak ja znalazłem teraz 3.
No co jest?
W dupie mam te magiczne przedmioty.
No nie wiem, czy tu jakbyś miał, to byś kurwa biegał goły.
No i bym dostał 15% więcej powściągliwości. I co?
Okej, no bo ja mam teraz tak, dobra, ten pierścień to sobie wrzucimy tu. A ten avalanche to jest... Która to jest umiejętność? U mnie. Bo ja tu co chwilę zmieniam sobie wersję języka i...
J.Cob, chodź do Caldeum.
Czekaj, czekaj.
A, to jest ta lawa, tak?
Kto? Jaka lawa?
Nie, avalanche to jest jakiś kurwa trzęsienie.
Co się dzieje w Caldeum?
Lawina.
Lawina.
Mhm.
No, biorę go na przerzucenie, nie? Słuchajcie, nie mogę się w tym mieście odnaleźć.
Caldeum? Co to?
Wszystko jest pod ręką.
Squirt pod ręką.
Squirt pod ręką.
Tej, ja mam złote rękawice, czy my nie możemy wydropować dla mnie jakieś, przepraszam bardzo, kurwa legendy?
Złote rękawice.
Bo tu jest coś nie tak, zauważyłem
Słuchajcie, mam
Ja też mam.
właśnie.
7 kluczy prób, więc możemy lecieć.
Ja mam złote naramienniki.
To 7...
Gotowi? Gotowi, nie?
I co?
Poczekaj, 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 poczekaj.
Się nie pucuje.
<clears throat>